Jak pogodzić wychowanie dzieci z zaangażowaniem religijnym? To nie jest proste pytanie, bo ono nie sprowadza się do teoretycznej odpowiedzi. To jest pytanie, które w życiu wielu ludzi musi się przełożyć na konkretne decyzje. W teorii jest łatwo powiedzieć. To jest papież Benedykt XVI to przypomniał w przepięknej swojej encyklice Deus Caritas Est. On mówi o tym, że jest w miłość jest wpisany pewien porządek. Jest porządek miłości, ordo caritatis, i ten porządek miłości, właściwie on ma jakby dwa wymiary. <clears throat> Pierwszy jest taki, że najpierw kochasz tych, którzy są tobie najbliżsi, w sensie najbardziej przez Pana Boga zadani. Czyli mąż najpierw ma kochać swoją żonę, żona męża, potem mają kochać swoje dzieci, potem mają kochać swoich rodziców, teściów i tak dalej. To znaczy wychodzimy od najbliższych, potem dopiero w następnym kroku idziemy ku, nie wiem, sąsiadom, współobywatelom, ludziom w ogóle, nieprzyjaciołom i tak dalej. To jest pewien porządek pierwszy, ale na to się nakłada drugi i właściwie cała sztuka polega na tym, jak te dwa porządki ze sobą godzić. Ten drugi porządek to jest porządek miłości, porządek potrzeb, porządek potrzeb, czyli nie wiem, tak, najpierw mam kochać swoje dzieci, a potem na przykład ludzi na ulicy. Ale jeśli mam wybór między kupieniem lodów swojemu dziecku, a chleba człowiekowi, który jest na ulicy, bo jest bezdomny i widać, że nie jadł już 2 dni, to mam kupić ten chleb, a nie lody dla swojego dziecka. Jest jeszcze porządek potrzeb, czyli to, co pierwsze, to, co musi być natychmiast zaspokojone. Inaczej jest trudno mówić o miłości. No i teraz pewnie mając te dwa porządki gdzieś w głowie, trzeba szukać równowagi między tym, że jestem zaangażowanym człowiekiem w Kościół, no, a tym, że odczytałem przed Panem Bogiem powołanie do życia we własnej rodzinie. I nie ma żadnych wątpliwości, że tym pierwszym obszarem także zaangażowania swojego religijnego jest moja własna rodzina. Znaczy najpierw przekaz wiary we własnej rodzinie, swojemu mężowi, swojej żonie, swoim dzieciom, wnukom, najpierw tu, a potem dopiero to zaangażowanie w szerszej wspólnocie. Z drugiej strony pewnie właśnie, jeśli gdzieś wspólnota domaga się jakiejś rzeczy fundamentalnej naprawdę, no, a na tym jakby na drodze, na przeszkodzie do wypełnienia tych fundamentalnych rzeczy istotnych, nie wiem, stoi jakaś rodzinna fanaberia, to można sobie tę fanaberię podarować. Ale na pewno nie jest w porządku angażować się mocno w życie jakiejkolwiek wspólnoty kościelnej kosztem własnej rodziny, uciekając na przykład od rzeczywistych wyzwań, jakie są w domu. Tak? Uciekając w takie dobre samopoczucie, bo tu mi nie wychodzi, ale we wspólnocie za to mam ogromne sukcesy i wszyscy mnie szanują. To taka ucieczka do niczego dobrego nie prowadzi. Jak widać, trochę szukam odpowiedzi na to pytanie. To nie jest, myślę, że nie jest właściwym udzielić odpowiedzi takiej w punkt wszystko rozwiązującej, tylko chyba jednak właśnie tak. Znaczy trzeba pokazać najważniejsze punkty odniesienia i poruszając się między tymi punktami trzeba szukać odpowiedzi każdorazowo, wtedy, kiedy jakby te dwie miłości stają w pewnym konflikcie. Miłość do najbliższych i zaangażowanie w życie mojego lokalnego kościoła.